Samarytaninie. Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha, wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko, że go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, który przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko.
Oj, biedaku, kto cię tak urządził?
Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem.
Hat das Live eine Erwähnung in der Recht. Ich lasse mal den Volksmund den Wellen.
Potem wziął go ze sobą i zawiózł do gospody i pielęgnował go.
Następnego zaś dnia wyjął 2 denary i dał gospodyni i rzekł.
Opiekuj się nim, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał.
Który wpadł w ręce zbójców?
Ten, który mu okazał miłosierdzie.
Jezus mu rzekł.
Idź i ty czyń podobnie.